Próbuje ją śledzić, ale zamiast tego Ark wpada do gildii najemników i zdaje sobie sprawę, że może tam zdobyć pracę. Kiedy Ark wchodzi, wszystkie oczy są na nim, a po zapytaniu o licencję najemnika recepcjonistka myśli, że żartuje, ponieważ Ark wygląda jak ktoś, kto już ma licencję. Uświadamiając sobie, że musi wyglądać na twardziela, Ark zmienia głos i mówi recepcjonistce, żeby nie zadawała pytań i dała mu licencję. Recepcjonistka wyjaśnia, że aby uzyskać licencję, najemnika musi przejść próbę, a ta próba polega na upolowaniu trzech bestii i przyniesieniu dowodu. Kilka godzin później w lesie Ark udaje się zabić dwa dziki idealne na bekon. I podczas gdy cieszy się na zdobycie trzeciej bestii, aby móc zacząć jeść krzaki, zaczynają się poruszać. A z nich wychodzi ork, którego Ark łatwo przecina na pół. Wracając, Ark natrafia na grupę bandytów, którzy rzeźnią żołnierzy strzegących królewskiej karety. Wśród ofiar jest królewska księżniczka i jej służąca. I podczas gdy Ark wie, po której stronie powinien pomóc, nie chce też walczyć z ludźmi. Bandytki zaczynają zdzierać z księżniczki Orn ubrania, a ona błaga je, żeby przestały razem z jej służącą, pozbywając się zegarków, podczas gdy są przytrzymywani. Chociaż ma wątpliwości co do walki z innymi ludźmi, po tym, co zobaczył na własne oczy, Ark ma dość i podejmuje działania, aby pokazać tym bandytom, kto tu rządzi, teleportując się za nimi i majestatycznie krojąc ich jednego po drugim, jak świnie w kocu, nie pozostawiając żadnego bandyty przy życiu, mimo że próbowali uciekać. Po zakończeniu rzezi dziewczyny dziękują Arkowi za uratowanie ich i przedstawiają się jako część rodziny królewskiej Luwiard. Tutaj Ark wymyśla kłamstwo o swojej przeszłości i staje się przeklętym rycerzem, który pragnie znów stać się człowiekiem. Mówi im, aby się ubrały, a potem Ark spala ciała bandytów, podczas gdy w jego głowie jest zaskoczony, że nie czuje winy. Widząc, jak dziewczyny są zajęte zakładaniem ubrań, Ark zaczyna plądrować rzeczy bandytów, wiedząc, że może je wykorzystać, aby zabezpieczyć swoją przyszłość. Po przebraniu się dziewczyny odpowiednio dziękują Arkowi i proszą go, aby towarzyszył im w podróży. Następnie razem jadą i opłakują. Będąc w powozie, nie może się powstrzymać i marzy o dzieciach Arka w przyszłości. Po tym, jak Rita go pyta, Ark przedstawia się jako N P C rycerz, który chce zrobić to, co słuszne, rozpoczynając swoją legendarną historię.